Podziękować za trud, wychowanie, za miłość i opiekę, które darzą w serduszku i najmocniej kochają Państwa jako rodziców, bo dzisiaj mamy najważniejsze święto, Dzień Mamy i Taty. Serdecznie zapraszamy.
Coraz lepiej umiem to, nie mam zegarka, liczy się już tylko to, że napój zatankuję i z tobą wyląduję. Życie to trasa, a ja szeryfem letniego kasa. Wszystko w tyle mam jak killer. Jedźmy, póki mamy czas. Jak słodko kwaśne żelki, kilka
Dzięki, że jesteś! Dzięki, że jesteś tu! Dzięki, że jesteś! Dzięki, że jesteś tu! Dzięki, że jesteś!
Dzięki, że jesteś tu! Dzięki, że jesteś! Dzięki, że jesteś tu!
Dzięki, że jesteś!
Wspomnienia nielimitowane, spacery tuż nad ranem, zgubiłam zasięg. Liczy się już tylko to, że każdą chwilę czuję, doceniam i dziękuję. Życie to trasa w bezgłośnikach, a na deser matcha. Wszystko w tyle mam jak killer. Jedźmy, póki mamy czas. Jak słodko-kwaśne żelki, kilka tamten płyn, jak pierwsze piosenki, tamten wokół błysk. Obie te momenty są urokle jak płyn, dlatego dziś w opowieści.
Dzięki, że jesteś!
Dzięki, że jesteś tu!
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 Dzięki, że jesteś!
Dzięki, że jesteś tu! Dzięki, że jesteś tu!
Na bardzo ważnej uroczystości. Co to za święto się dowiecie, bo najważniejsze jest na świecie.
Dziś dla ciebie, mamo, świeci słońce złote. Dla ciebie na oknie usiadł barwny motyl. Dziś dla ciebie, tato, płyną złote chmurki, a wiertnie układa świąteczne rarunki. Dziś dla ciebie, mamo, śpiewa ptak na klonie i dla ciebie kwiaty pachną też w wazonie. Dzisiaj, drogi tato, masz twarz uśmiechniętą, niechaj tylko cały trwa twoje święto.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj słów. Więc z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię i ja może tę, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może tę, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię i ja może tę, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może tę, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Kto się o nas troszczy, najczulej patrzy na nas, kto od złych przygód strzeże, nasza kochana mama. Uczyła pierwszych kroków, pierwszych słów nas uczyła. Każdą łzę nam otarła, mamusia nasza miła. Jak ci się odwdzięczymy za wszystko, droga mamo, będziemy się starali kochać ciebie tak samo.
Dla kogo ta raunka w słońcu zieleni w chmurkach? Dla kogo
Każda córka, dla kogo każdy synek. Maluje dzisiaj kwiaty, przynosi upominek. Dla kogo jest ten wierszyk i życzeń to od dzieci? Już wiecie, oczywiście dla wszystkich tatusiów na świecie. Słońce mocno trzy drzewa, jaki piękny mamy maj. Święto taty już się zbliża, szumi rzeka, szumi gaj. Święto taty już się zbliża, szumi rzeka, szumi gaj. Złote kwiaty pachnące, piękny bukiet zrobię sam. Złożę tacie dziś życzenia i w prezencie kwiaty dam. Złożę tacie dziś życzenia i w prezencie kwiaty dam. Potem razem pójdziemy spacerować poprzez las. Bardzo lubię z moim tatą spędzać wspólnie wolny czas. Bardzo lubię z moim tatą spędzać wspólnie wolny czas.
Mama.
Tata to mądre główki, są jak jabłka dwie połówki. Tata w piłkę ze mną gra, mama 100 pomysłów ma. Tata rower zreperuje, mama siniak pocałuje. Tata zimą ciągnie sanki, mama z kwiatów plecie wianki. Mama, tata to mądre główki, są jak jabłka dwie połówki. Co za jabłko, mówię wam, taki skarb ja w domu mam.
Pary.
Mamo, mamo.
Mamo, mamo, dziś wszystkie dzieci niosą tobie życzeń bukiecik. Serduszka gorące, kwiatuszki pachnące, co wyrosły na naszej łące. Serduszka gorące, kwiatuszki pachnące, co wyrosły na naszej łące.
Pary.
Igor.
I
Mamo, tato, dziś wszystkie dzieci niosą tobie życzeń bukiecik. Serduszka gorące, kwiatuszki pachnące, co wyrosły na naszej łące. Serduszka gorące, kwiatuszki pachnące, co wyrosły na naszej łące. Dziękujemy Wam, rodzice, za wasze serca złote. My, urwisy, was kochamy, pamiętajcie o tym.
Zapraszamy wszystkich Państwa na